Wyczytałem ostatnio w internecie o ukrytej funkcji w pilocie samochodowym odnośnie otwierania automatycznego szyb. Zaraz sprawdzimy, czy to działa. Zamkniemy auto. Auto jest zamknięte. I teraz tak, trzeba je otworzyć i trzymamy dłużej przycisk otwierania. Proszę bardzo. Wszystko zadziałało. Wszystkie cztery szyby otwarte razem z szyberdachem. Sprawdzimy jeszcze, czy działa zamykanie. Zamykamy samochód. I wszystko pięknie pozamykane.